Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w drugiej części filmu Co on, ona myśli, czuje i zamierza. Zakończyliśmy w <clears throat> poprzedniej części na bliźniętach, więc zaczynamy od raczka, raczulisia. Tarot jest bezterminowy z intencją od momentu, kiedy na niego traficie, na miesiąc czasu. W opisie jest ta informacja, w komentarzu do filmu jest również informacja o ważności tego czytania i jest czasówka w opisie filmu dla znaków. Od raczka zaczynamy w tej chwili. Raczulinie. Raczkom wypadają jakieś energie. Co wasza osoba myśli? Co wasza osoba myśli? Raczki. Oj, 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 oj. Dobra. Co wasza osoba myśli? Co czuje? I co zamierza? A w tle ta czwórka kielichów, szóstka kielichów, król kielichów. Pięknie. Co osoba myśli? Ósemka monet. Myśli o zaangażowaniu, o długotermin. Myśli o tym, o tej znajomości, o tej relacji jako o celu długoterminowym, czyli o pracy wkładanej w relację i związek. Być może będzie trzeba nad tym popracować, bardziej się zaangażować. Myśli o zaangażowaniu, myśli nad tym, aby być może w tą relację, w ten związek wkładać ciągle jednak pracę i ciągle nad nim pracować. To jest tak, jakby osoba myślała, że ta relacja, ten związek, ta znajomość będzie wymagała ciągłej pracy nad nią. Że będzie się trzeba ciągle zaangażować, być ciągle zaangażowanym. No, jeśli ktoś jest w energii singla i dawno z nikim nie był, no to takie zaangażowanie faktycznie może kogoś zniechęcać, no bo ta czwórka kielichów może być odbierana jako brak właśnie osoby, której brakuje, ale może być też odbierana jako Jako symbol chęci, że ktoś chce, bo tu jest ktoś skoncentrowany, ktoś myśli, koncentruje swoje myśli na działaniu, na zaangażowaniu, żeby się zaangażować, ale to tak długoterminowo i tutaj może dlatego jest takie skoncentrowanie i fokus na tym w myślach, żeby ułożyć na to jakiś plan, być może. Systematyczność, rzetelność, zaangażowanie to jest w głowie, co jest w uczuciach. W uczuciach jest dziesiątka buław, więc z jakichś względów jest duże obciążenie. To jest tak jakby w uczuciach osoba uczuciowo była jeszcze, moi drodzy, zaangażowana, ale nie tylko zaangażowania, ale też była obciążona jakimiś innymi zobowiązaniami. Ktoś tutaj czuje, że ma duże obowiązki, zobowiązania, czuje dużą odpowiedzialność. Albo osoba to ma, albo w związku z tą relacją czuje, że to będzie trudne, że to będzie duża odpowiedzialność, że to będzie niosło ze sobą duże zaangażowanie, dużo obowiązków, być może też i dużo zobowiązań. Tutaj jest dosyć ciężko tej osobie, albo w tej chwili jest ten ciężar, ta odpowiedzialność, obowiązki, zobowiązania, to przeciążenie takie fizyczne po prostu, albo w związku z tą relacją jest uczucie, będzie uczucie, znaczy jest uczucie u tej osoby, że to jest trudne, że to jest ciężkie, że wymaga dużego nakładu pracy, dużego nakładu sił. To pod tym względem jeszcze może być. A co osoba zamierza? Rydwan. No tutaj jest szybkie ruszenie, kochani. Więc albo osoba zamierza zakończyć jakąś relację, jakiś związek, bo czasem rydwan mówi o nagłym zerwaniu relacji, związku. I to by dotyczyło sytuacji pierwszego przekazu, który mówi o tym, że tutaj ktoś skupia się na braku, komuś tutaj czegoś brakuje i nie dostrzega tego, co ma, nie interesuje się tym, co ma, brakuje motywacji do działania. Tutaj może być w tym pierwszym przekazie informacja, że ktoś myśli, że będzie relacja, związek wymagał ciągłej pracy nad nim, będzie ciągle obciążający, ciągle będzie trzeba być skoncentrowanym i zaangażowanym. Tutaj, że jest ciężko, że to za dużo odpowiedzialność, za dużo zobowiązań, obowiązków i tutaj może być nagłe zakończenie relacji, związku. To jest jeden przekaz. Drugi przekaz jest taki, że poprzez zmianę, znaczy poprzez brak, być może jakiś powrót do bratniej duszy, do przeszłości, odwzajemnienie uczuć, wyznanie uczuć, wyznanie miłości, wierność, lojalność, oddanie i tak dalej, dojrzała miłość. Jak to się dzieje? Ta dojrzała miłość, ktoś tu dąży do dojrzałej miłości, dąży do wyznania uczuć, do odwzajemnienia uczuć poprzez skoncentrowanie na celu. Myśli o tym, żeby skoncentrować się na działaniu, na zaangażowaniu w długoterminowy cel, w długoterminową relację. Chce się do tego przygotować solidnie, rzetelnie i się tym zająć. No to ma w głowie, żeby to było takie solidne, żeby to było dopracowane. 10 buław, no tu jest uczucie właśnie, że będzie to wymagało albo dużego nakładu sił, dużo, dużo zobowiązań, dużo odpowiedzialności, dużo obowiązków w związku z tym i tu jest ruszenie. Tu jest nagły ruch naprzód, tu jest akcja, dzieje się. Tutaj jest śmiały ruch, tu jest odwaga i tutaj jest być może podróż, nie wiem, czy podróż do Was, czy osoba zamierza przebyć jakąś podróż, żeby się z Wami spotkać, zobaczyć, czy do Was już podróżuje, jeżeli to było ustalone. Natomiast no, ktoś tu się na pewno wybiera w podróż, ktoś tu na pewno ma zamiar ruszyć naprzód, ruszyć do przodu, więc ruszyć do działania. Pytanie, czy, kochani, czasami Rydwan może mówić o jakiejś relacji też na odległość. No pytanie, czy to jest początkowo relacja na odległość, czy to jest ruszenie od razu w waszym kierunku. Chyba że energia jest taka, że to wy mieliście ruszyć. Ruch naprzód z odwagą, działanie, czyli jakby z waszej strony, jeżeli to jest oczekiwane, no to ktoś oczekuje działania i zaangażowania, że będzie nagły ruch naprzód z waszej strony. Może ta osoba już wykonała jakiś krok, a teraz jest wasz ruch, trudno powiedzieć, ale może tak być. W każdym razie chodzi albo w jednym przekazie o zakończenie, zerwanie relacji, a w drugim przekazie o wprawieniu tej relacji, tego związku w najgorętszą fazę i śmiały ruch naprzód. Dziękuję. Dziękuję raczkom i zapraszam lwy. Co osoba, wow, dla lwa, co lwa osoba myśli, czuje i zamierza. Co osoba, o której myśli lew, myśli, czuje i zamierza. Myśli, czuje i zamierza. Myśli, czuje, zamierza. A w tle mamy maga, piątkę buław, gwiazdę. Manifestacja, kreowanie tutaj czyjeś, moi drodzy, swojej rzeczywistości, być może dla osiągnięcia własnych korzyści, ale niekoniecznie, rywalizacja, rywalizacja w grupie, albo konflikt wewnętrzny w kimś, albo rywalizacja z innymi osobami o kogoś, o was. I spełnia się tutaj marzenie, spełnia się tu jakieś pragnienie, marzenie w karcie gwiazdy. To może być zakochanie, może świadczyć o zakochaniu, zauroczeniu lub spełnieniu marzenia, pragnienia. Co osoba myśli? Królowa kielichów. Królowa kielichów, kochani, ta osoba ma na myśli, postrzega albo was, albo myśli o tym uczuciu, o tej miłości jako dojrzałej miłości. Dojrzałe uczucie, zrównoważone uczucia, zrównoważone emocje. Być może osoba myśli o was, że jesteście taką królową kielichów, że jesteście zrównoważone, empatyczne, cierpliwe, macie zachowaną równowagę w uczuciach, równowagę emocjonalną, nie jesteście skrajnie emocjonalni, nie jesteście histeryczni, jesteście po prostu wyważeni, tak? Ta osoba albo myśli o was, że tacy jesteście, że taką chce miłość, tak? Wierność, lojalność, oddanie. Myśli, że jest bliskość, myśli, że jest miłość i bliska więź tutaj. Co osoba czuje? Paź miecze. Osoba czuje, że powinna powiedzieć jakąś prawdę, że jakaś prawda powinna wyjść na jaw, że trzeba wypowiedzieć jakąś prawdę. Tak czuje.
Może czuje od Was tą prawdę, że powinna usłyszeć od Was jakąś prawdę, albo sama chce tą prawdę wypowiedzieć. Tu może być wypowiedzenie prawdy, to jest w uczuciach. Ktoś czuje, że musi coś powiedzieć. Może to być trochę takie ostre, nieostre, przemyślane, nieprzemyślane, ale tutaj chodzi bardziej o intelekt, o logikę, o słowa, słowa, które mają moc, jakaś prawda, która ma moc. Ewentualnie osoba czuje, to jest tak jakby osoba czuła, że albo jest śledzona, albo jest obserwowana, chyba że wy ją śledzicie, obserwujecie, weryfikujecie, kontrolujecie, no to osoba by mogła się tak czuć. Kontrolowana, weryfikowana, śledzona, sprawdzana. No to jest też to może być też takie uczucie tutaj trochę. No albo osoba czuje, że powinna coś sprawdzić, że powinna jakąś prawdę zobaczyć, powiedzieć jakąś prawdę. No może właśnie jest to związane z czyjąś weryfikacją, z czyjąś kontrolą, z czyimś nadzorem, śledzeniem kogoś. Możliwe, że tak. Ktoś tu kogoś śledzi w każdym razie, kontroluje i jakaś prawda tutaj ta osoba czuje, tak jakby czuła, że to trzeba o tym porozmawiać, trzeba to powiedzieć. Co w działaniach, co w zamierzeniach? Osoba zamierza czwórkę kielichów, więc zamierza przestać skupiać się na jakimś braku, znaczy inaczej, przestać skupiać się na rutynie i na braku motywacji, bo tutaj ktoś skupia się na tym, czego brakuje, czyli jakby ktoś zamierza iść w kierunku tego, czego brakuje. Jeśli jest rutyna, obecnie nuda, brak jakichś uczuć, brak miłości, to ktoś idzie w kierunku tego braku. To znaczy chodzi o... Chodzi po prostu o to, że jeżeli ktoś ma brak, to zamierza inaczej. No właśnie, ktoś nie interesuje kogoś tutaj to, co ma, to, co posiada, nie docenia tego i zamierza iść w kierunku braku, zdobycia tego, czego brakuje tej osobie. Więc jeżeli brakuje was, no to zdobycia was. No to wszystko w zależności... No na pewno osoba nie idzie w kierunku rutyny, bo ma raczej rutynę, no chyba że chce, żeby ta relacja była taka, no ale nudna, rutynowa, może po prostu przewidywalna, bardziej schematyczna. Może teraz jest nieprzewidywalnie albo zbyt spontanicznie. Może tutaj komuś brakuje takiego no właśnie takiego spokoju, takiego ktoś może chce, żeby ta relacja była bardziej przewidywalna, albo ktoś będzie chciał postępować w bardziej przewidywalny sposób. Ale tutaj to mocno widzę, że w działaniach, w zamierzeniach jest skupianie się na braku, skupianie się na tym, czego brakuje i pójście w kierunku tego braku. Czyli jeżeli brakuje was, to pójście w kierunku was, jeżeli brakuje miłości, bliskości, to pójście w kierunku bliskości, miłości. Jeżeli to wy czujecie i wy to macie, no to to jest energia, którą wy powinniście, jakby osoba oczekuje, że wy to zrobicie, tak?
No w tle ten mag, no tutaj jest kreowanie, manifestowanie swojej rzeczywistości, ale czasami mag używa swoich wysiłków, talentów, chęci i siły woli do tego, aby odnieść korzyść własną. No a tutaj jest jeszcze jakaś rywalizacja w tle, więc być może jest więcej osób o kogoś lub konflikt wewnętrzny w kimś. Może konflikt, czy powiedzieć tą prawdę, że ktoś czuje, że trzeba coś powiedzieć, żeby spełnić swoje marzenie, pragnienie. No faktycznie, jeśli jest zakochanie, jest ta miłość, jest zauroczenie, no to już musicie stwierdzić, z której strony, z czyjej strony powinno nastąpić to działanie, kto tutaj oczekuje na to działanie, kto tu skupia się na tym braku i kogo brakuje. Dziękuję lwom i zapraszam panny, osoby spod znaku panny. Ajajaj, panienki. Co osoba myśli, czuje i zamierza? Panna. Panna. Co osoba myśli, czuje i zamierza? Panna. Co osoba myśli, czuje, zamierza. W tle mamy ósemka monet, rydwan, kochankowie. Dobra. Ósemka monet, rydwan, kochankowie. Co osoba myśli? Głupiec. Osoba myśli o... No właśnie, w pierwszym przekazie myśli o nowym początku, o rozpoczęciu jeszcze raz na nowo, nowy początek. A w drugim przekazie, a w drugim przekazie osoba myśli o romansie, o flircie. O takich spotkaniach bez przywiązania, bez zobowiązań, bez przywiązania do miejsca i osoby. Więc silnie albo nowy początek, o nowym początku, o tym, żeby zacząć od nowa jeszcze raz, albo myśli o tym, żeby pójść w ogóle nową drogą, nową ścieżką, być może z nową osobą, o nowej jakiejś osobie, o nowej relacji, nowej miłości, albo właśnie o tym, że to jest romans, że chciałaby osoba, żeby to był bez zobowiązań relacja. Co osoba czuje? Czwórka mieczy. Osoba czuje, że potrzebuje odpocząć, potrzebuje albo zdrowienia, leczenia, albo osoba czuje, że potrzebuje się z kogoś lub z czegoś wyleczyć, albo wyleczyć się z jakichś uzależnień, nawyków, albo wyleczyć się po prostu z kogoś. Być może z Was właśnie, że potrzebuje ktoś uleczenia. Może chodzi o uleczenie jakiejś sytuacji, jakichś emocji w kimś, a może chodzi po prostu o wyleczenie z kogoś, żeby sobie z kimś dać spokój. Może tu chodzi o wyleczenie, może ktoś właśnie myśli, że to jest romans, ktoś myśli, że to jest tylko romans, że to jest bez zobowiązań, a ktoś nie chce bez zobowiązań, więc próbuje się z tego leczyć. Co zamierza? Zamierza osoba siła, moc. No tutaj osoba zamierza walczyć z trudnościami, walczyć z przeciwnościami losu i ta walka zakończyłaby się sukcesem.
No więc niezależnie czego ta walka dotyczy, jakie to są te przeciwności i trudności, czy w nowym początku, czy w nowej relacji, czy to, że to jest romans, czy ktoś chce bez zobowiązań, no ktoś tu próbuje swoją siłą dopiąć swego, walczyć z tymi trudnościami, o którekolwiek tu chodzi i to gwarantuje sukces. Tutaj jest zakończenie z sukcesem. A więc ktoś, jeżeli podejmie się tego działania, no to odniesie sukces, więc to już wszystko w zależności, czy wy macie mieć nowy początek, czy to jest romans, no i ktoś myśli, że to tylko romans. I może sobie ten romans zrealizować. To bardzo, no przynajmniej trzy przekazy, tak? Na nowy początek, na rozpoczęcie od nowa, uleczenie tego, co było i walczenie z tego, żeby ten nowy początek, nowa droga wasza, nowy jeszcze raz powrót był bez tego, co było wcześniej, czyli żeby była siła do walki z przeciwnościami, z trudnościami, żeby to przezwyciężyć. No albo w ogóle, tak jak mówię, romans, flirt bez przywiązania do miejsca i osoby. Komuś to być może nie odpowiada, że to jest tylko romans, flirt. Takie uczucie, że chce się z tego wyleczyć, że no nie chce mieć relacji bez zobowiązań, relacji ukrytej. No i tutaj walka z trudnościami, z przeciwnościami, żeby przezwyciężyć w sobie być może ten romans, tak, żeby tego nie było. No bo ta nowa droga mogłaby być, jeżeli miałaby się skupiać na utrzymaniu relacji, na nowym początku w jakiejś relacji znajomości, no i wtedy na walce z trudnościami, które macie na co dzień w tej relacji w związku, żeby mieć ten nowy początek. No a jeżeli ktoś myśli, że to jest tylko romans, że to jest bez zobowiązań, to ktoś nie chce tego, no chce się wyleczyć z takiego stanu rzeczy i nie chce być w relacji bez zobowiązań, takiej romansowej, takiej, wiecie, kochanek, kochanka i romans, no to tego ktoś nie chce i z tego by ktoś się leczył. I w tej sytuacji też ktoś by tutaj, moje drogie panny, chciał przezwyciężyć te trudności. Przezwycięży, więc może ktoś przezwyciężyć, że spowoduje z tego relację. Nowy początek relacji normalnej, nie romansu, a może ktoś walczyć z przeciwnościami i uda się zakończyć romans, po prostu zakończyć, wyleczyć się z tego. Dziękuję. Kolejne znaki Waga, Skorpion i Strzelec w trzeciej części.